Motyw przerwa.
Tak. <laughs> A tu można wybrać motyw. Zwykły zima walentynki. Walentynki!
Bierzemy.
Za mało akcesoriów do motywu. Już pieniądze chcą ode mnie. To mogę wybrać tam, gdzie mam rekwizyty. Ale scam.
Straszny skam. My tego VIP-a mamy na miesiąc, rozumiem, tak?
Ja nie wiem. Czuję się jak Shopping Queens. To my.
Patrz, tu jest jakaś tablica wygrywających w ogóle.
Tak, tam...
Kiedyś i my tutaj spoczniemy na tej tablicy, ale jeszcze nie teraz.
<laughs> Kiedyś, kiedyś.
Jeszcze ta gra nie jest na to gotowa.
VIP na stałe jest. Młodszy, to my do końca życia możemy grać w tą grę.
<gasps> Możemy do końca życia grać w Dress to Impress.
Tak.
Dobrze.
<laughs> Dobrze, jaki mamy motyw? Lalka. Nie, to tak randomowo w sumie.
Dobra, to ty bierz swoją lalkę, a ja swoją.
Dobrze. Ja muszę ściągnąć te pazury, bo nie mogę po prostu, nie?
Okropne są. Wepchałam się komuś.
O.
Jak tu się zmieniało rzeczy?
Wokulski i Łęcka.
Bo tutaj tylko się ten... Tutaj się chyba tylko robiło natrysk. Nie? Tutaj w tym.
Tym po prawej? Tak.
Dobra. Kolorowe koło. To ja chcę to.
Oploty. Prosty. Przebierz się za Luksemburg z Eurowizji. Bardzo chętnie, ale nie wiem, jak wyglądał Luksemburg <laughs> na Eurowizji. Ja wiem, że to oglądałem, Eurowizję, ale wiecie, już nie te lata, nie? <laughs> Ja nie wiem, co wczoraj robiłem.
Co jest tu lalkowego?
No właśnie też tak patrzę teraz twarze, żeby sobie zmienić na lalkowe jakieś.
Dobra, ja bierę to. I te włosy. Jak mnie podsiadła jakaś dzida.
<laughs> Dobra, biorę to. Oczywiście ten, nie? Platynka wleciała, platynka oczywiście. Czy my tu w VIP mamy jakiś taki strój na Barbie? To jest ładne. I to, ale czy to musi być takie metaliczne? A słyszysz tą muzykę?
Co my tu mamy?
Tu, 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 tu.
Słyszę.
No. Jakieś buty chciałbym oczywiście wysokie.
Czy minuty zostały?
Tylko 3 minuty?
Jak to? Wszystko mi tu prześwituje. No i oczywiście biżu musi być dużo. Weźmiemy to. Będzie. Białe kozaczki. No, oczywiście. Weźmy taką torebkę. A ona nie pasuje do niczego mi. Nie, to nie. To weźmy taką. I zróbmy ją białą. O, a drugi kolor weźmy ten różowy. Co tu się zmienia? Ja chcę ten pasek zmienić. O. Dobrze. Jest to Gucci? Tak. Maja, podaj torbę, nie? <laughs> Czekaj, czekaj. O! Będzie. Pięknie.
Znalazłeś coś idealnego dla siebie?
No, powiedzmy. A ty nie?
Ja mam problem, ale ja już rozwiązuję swój problem.
Mi się strasznie ten podoba. Albo... Czy czaty dajemy skrzydła znowu, czy nie? Czy już za dużo było skrzydłów? Co to jest? Nie, tak nie pasuje do tej stylizacji. To to usuwamy.
<laughs> Tak nie pasuje do tej stylizacji.
Nie pasuje do tej stylizacji.
<laughs>
Balonik? Nie, niekoniecznie. Bo już mam torebkę. Ja mogę z laptopem iść?
Spróbuj.
Mogę iść z laptopem. Skrzydłów nigdy nie za dużo. Dobrze. Nie, nie podoba. A może iPhone'a wezmę. O, dobra. Będzie iPhone. Oczywiście różowy. Widziałeś kiedyś lalkę z laptopem? Ciii. To jest moja wyobraźnia.
Nie wolno zabronić Bigosikowi być lalką z laptopem, tak?
No <laughs> właśnie. Czy mi ta korona będzie tutaj pasować? No korona chyba mi bardziej pasuje niż te kwiaty. Weźmy to. Tylko muszę przerobić tą koronę. Co oni zrobili?
Skąd ty masz koronę?
No tutaj w Wipowskim mamy koronę. A diamenty będą różowe oczywiście. O. Ubierz się ładnie, bo zrobimy sobie potem zdjęcie.
Staram się jak mogę.
Dobrze. Czy coś jeszcze? Mroczne rogi do tego dla kontrastu. <gasps> Kabaretki!
O, golden jakiś ticket. Ja nie wiem, co te golden tickety robią, ale co chwilę je zbieram. Albo te... O! Dobrze.
Ja jeszcze muszę jakieś ładne rękawiczki znaleźć. Tu nie ma nic takiego dla mnie.
A były jakieś rękawiczki u nas w tym VIP-owskim. Ej, ktoś w ogóle lewituje na chmurce. Co to jest? Ta gra jest strasznie pay to win.
Strasznie. Ej, bo już są te, że się kończy. Nie zdążyłam.
O, fucking.
Nie zdążyłam wszystko.
Złote dolary, więcej hajsu. Dobrze.
To następne bierzemy razem na miniaturkę, bo ja nie zdążyłam.
Dobrze. That's... Okej, 3.
Tak. Trzy z dwoma siadaj.
Chmurka była za darmo do odebrania w evencie walentynkowym.
O, widzicie.
Okej.
Lady Kotencja jak się odpierdzieliła, nie?
Okej.
Ja już widzę, jaka to jest lalka.
No. <laughs>
<laughs> Po roku w Rosji, dokładnie tak.
To jest taka lalka, którą trzeba nadmuchać najpierw, nie?
Tak, dokładnie. To było moje pierwsze skojarzenie.
<laughs> O proszę.
<laughs> Ale urocze! Na morza dnie!
H2O, pomóżcie mi.
H2O, pomóżcie, tak. Ja uwielbiam na morza dnie, więc...
Ale jaki ma ten wyrzeźbione. Klatę, jaką wyrzeźbioną ma.
Ktoś tu mnie dużo ogląda, bo wie, czym mnie kupić, nie?
No. Lala z czerwonego sklepu. <laughs>
Bardzo ciekawy pomysł, ale ja bym dodała czerwono-czarne w tym pomyśle.
No.
Ale pomysł bardzo mi się podoba.
Ale fajne, nie? Bo to nie jest takie od razu, co przychodzi ci na myśl, bo jak myślisz lalka, to mi na przykład od razu Barbie, różowe, wiesz, tleniony blond i tak dalej.
To mi nie przyszło do głowy Barbie różowe. Jaka chmurka!
Ładnie to wygląda.
Fajne, fajne, fajne.
No. Ale te oczy trochę są creepy.
Tak.
<laughs> Lalka dymana. <laughs> To my!
<laughs> Widzisz, lalkę ja miałam na myśli.
Ale się odjebałaś fajnie.
Mrokiem, ale nie zdążyłam sobie ten rękawiczek innych dobrać i chciałam sobie właśnie wziąć do ręki jakiś nóż czy coś, nie mogłam znaleźć.
O. Pięknie, ale ładnie wyszliśmy.
Ty wyglądasz jak lalka nowo kupiona, a ja wyglądam, jakbym wpadła do jeziora <laughs> tą lalką.
<laughs>
Tu dziewczynki też dały radę.
Bardzo ładnie. Ale one po jakim... Monster High, coś ten pisze pani.
Tak, tak, one bardzo Monster High.
O, z misiem.
Piękna! Jeszcze płacząca w ogóle.
Ale kwiatek we włosach mógłby być innego koloru.
Tak.
Także dajemy 4.
<gasps> Wszystko pokazała do kamery, widzisz?
No, <laughs> widzę to. Super, super gra dla dzieci.
No młocia utopiec. Nie jesteśmy na podium!
Brawo!
Jak do tego doszło?
O, skandal. Wychodzimy z tego serwera za chwilę.
Oszukali.
Tak, to my tutaj, patrz, piąteczki dajemy. To następnym razem dajemy same jedynki.
Tak.
Bo my tutaj piątki dajemy, nie?
A później przegrywamy.
A potem my ten, na szarym końcu, nie? Dobrze, a na którym my byliśmy? To da się jakoś sprawdzić?
Ja nie popatrzyłam, wiesz?
Też nie. Bo tu są chyba takie serwerowe po prostu ten. Dobrze. I motywu nie można ten wybrać. Bo też nie jesteśmy godni. Może być zwykły, zima, skandal. Uważam, że powinniśmy mieć możliwość głosowania, skoro mamy VIP-a i tyle pieniędzy wydaliśmy.
Też tak uważam. Patrz, to jest basen.
Jest basen. Ja tu zbieram pieniążki.
Ja nie mogę żadnych znaleźć pieniążków.
No tutaj musisz wyjść z tego pomieszczenia i w tym ogrodzie są. Tylko...
Młoteczka, zapomniałam dać 5 gwiazda. No, wybaczam tym razem.
No, no, no. My też zapomnimy teraz dać w ogóle.
Tak, <laughs> zapomnimy.
<laughs> Dziki Zachód?
To jest Dziki Zachód. Ocie panie. To trzeba się jak do ja przede wszystkim czarna, jeżeli to ma być Dziki Zachód.
<laughs> Coś do ujeżdżania konia, nie?
Tak.
To jak do ujeżdżania?
Tylko ja bym chciała, normalne chciałabym ciało mieć. Ja nie umiem teraz wyłączyć tych plam, co sobie nakleiłam je.
To do ujeżdżania konia chyba raczej spodnie, nie? By były potrzebne. A my tu...
Tak.
Czy my tu w VIP-owskich nie mamy żadnych spodni? Co to za dyskryminacja? Ej, ale serio, patrzcie, autentycznie nie ma żadnych spodni.
Dziki Zachód.
Są sukienki.
Dobra, ja biorę to.
To na pewno będzie potrzebne.
I z tego robimy miniaturkę. Koniecznie. Dobrze?
Dobrze.
Dobrze? <laughs> Na pewno?
O ile mi się uda zrobić ładny outfit, to tak.
Dobrze.
Ale nie obiecuję tego, słuchaj, bo nie wiem, czy dobrze się czuję w klimacie Dzikiego Zachodu. Ale postaram się. Nie można założyć. Aha, bo tu są męskie. W ogóle tych męskich jest tak 3 na krzyż, nie? Czy są tutaj... Czy naprawdę nie ma spodni takich długich? Tak... O, są, dobra. Takie chcę. No, więcej spodni, nie?
Dobra. Ja już się wylaszczyłam, tylko muszę ubrania znaleźć.
A ja zacząłem od ubrań, nie? Ej, ale takich kowbojskich butów to nie ma typowo. Takie są jedynie.
O. Smak i styl.
Znalazłeś może kowbojski kapelusz?
I tak, jest tam tylko w tych zwykłych, niewipowskich.
Dobra, to szukam.
Ja się zastanawiam, jaką bluzkę założyć, bo założyłem tą tak randomowo i mi się nie podoba. A może bym założył coś takiego fajniejszego. O. Tak, tylko ja bym chciał... Czy to, o, można mieć tak. I to w sumie, to drugie bym może dał takie różowe. Tylko chciałbym dać takie ciemniejsze różowe. Aha, bo tu jest... Ciemnością się steruje.
Nie mogę znaleźć tego kowbojskiego kapelusza, ale to nic. Znalazłam coś innego, równie pięknego na głowę.
Spodnie czarne mówicie? Dobrze, możemy zrobić czarne spodnie. Proszę, o. Nie wiem, czy mi się to podoba. A kamizel...
A tutaj są... O, to chciałabym. Dobra.
Nie, nie. Nie, tu ma być białe. O.
Potrzebuję jakichś akcesoriów. Gdzie tu były jakieś ciekawe akcesoria? U nas były miecze, nie?
Miecze były u nas, no. Czy jest wzór jeansu tutaj?
Co można mieć przy sobie na Dzikim Zachodzie? Ja bym chciała lasso.
To wygląda
Nie ma lasso, to wezmę to.
trochę jak jeans albo o. Takie o.
Dobra, to ja się koloruję.
Ja jeszcze bym chciał zobaczyć te spodnie. Bo one teraz o. A może też tak zrobię? Czekaj. Czemu ten jest inny niż...
Nie to. Wzory chciałabym.
Dobra.
Wzory. Tu może taki? Nie to. To wzory. Nie to wzory.
Tutaj ten kapelusz by trzeba było jakoś zedytować. Tylko nie pamiętam, który to jest kolor. <gasps> Boże, jak mało czasu!
Ile? <gasps> O nie.
No, no. Dobra, może być. Ale tą twarz...
Dobra, to...
A, bo my tu twarzy nie możemy zmienić. A nie, możemy, dobra. Co to są za twarze w ogóle? Dobra, może być taki.
Ja chciałam na czerwono ładnie.
Twarzyczkę jeszcze zrób. Jest zrobiona twarzyczka. Tak się zastanawiam, czy jeszcze coś by można było do tego dobrać. Może jakiś ten?
Dobra. To bym chciała.
Kurde, ale na dziki zachód? Może niekoniecznie.
Mhm.
Zobaczę sobie, czy tutaj coś jeszcze jest. Konia, no tak, no.
Dobra, to zdejmę.
A może taką torbę bardziej. O.
Okej. I teraz bym jeszcze chciała to.
To zróbmy może białą.
I to.
A drugą to może zróbmy po prostu szary. Taki podkolor może być. Dobrze. No i oczywiście biżu musi być.
Dobra, i teraz jeszcze muszę to.
Pistolet, no ale tu nie ma pistoleta przecież. Nie? Nie ma? Czy jest?
Nie ma pistoletu, nie widziałam.
Jest nóż. Ale pistoletu nie ma. No nie wiem, wydaje mi się, że w miarę kowbojsko jest.
Dziki Zachód, to nie jest kowboj zawsze.
Ja mam kowboj.
Ja trochę też.
<laughs> Nie, nie.
Nie widziałeś mnie, prawda? Dobrze.
Ej, no.
Pat Adams myśli podobnie do mnie, ale wyszło mu to lepiej. Nie, przepraszam, to jest Porat Adams.
Podoba mi się gorsecik.
Tak, właśnie szukałam takiego i nie mogłam znaleźć, ale właśnie tego chciałam.
I też właśnie ten.
O, widzę, że Lady Kotencja bardzo poszła w ten sam pomysł co ja, <laughs> więc daję piąteczkę.
Uuu. Ładnie, podoba mi się.
Nawet wzięła tą samą spódnicę, tylko inny wzorek.
Ładnie, podoba mi się, no.
Tak.
Fajnie to wygląda. W ogóle te włoski, nie? I ta czapeczka, fajnie.
Tak.
Nie wiem, co to jest za dziki zachód,
No jeansowy z kapeluszem, nie?
ale podobuje mi się. Ładnie kolorki dobrane. Chociaż chyba się nie zgadały do końca.
Ty się załamiesz, jak mnie zobaczysz.
<laughs> Okej.
O, tu bardzo fajnie w krówkę, nie? Tu bardzo fajnie.
No, ten motyw krówki fajnie wszedł, no.
Tak.
Ale daję 4, bo ostatnio wygrałaś.
<laughs> Mi się rajty nie podobają do tego.
No.
Ale motyw krówki bardzo fajnie. Tak.
Tak, tak. Motyw krówki bardzo pomysłowy, fajny. O, motyw kraty też fajny.
Też.
No, tutaj ładnie wyszło.
Ale taki Michael Jackson trochę, nie?
No, trochę tak. Kotospik, dziękuję ślicznie za subskrybenta.
Dużo miłości dla ciebie.
Mua. <gasps> Co? <laughs>
Przecież pięknie wyglądam, co ty chcesz?
Boże, ja muszę klikać pozy, a nie mogę. <laughs> Co się wydarzyło? Co to jest za wąs?
<laughs> Bigosiku.
Przepraszam bardzo. Co to jest za wąs?
Nie powstrzymać, przepraszam.
<laughs> No jest idealnie. Jest dziko, no. Jest dziko. O, to ładnie. Chociaż czy ten wzór na kozaczki?
Tu ładnie dobrane, no. No, ten wzór na kozaczkach średnią. Ale koszulka bardzo ładna.
No, tak.
Ja się nie mogłam powstrzymać, nie?
Ja byłem tak zaaferowany, słuchaj, że ja nie wiedziałem, gdzie ty byłaś.
<laughs> I znowu przeze mnie przegramy.
<gasps> Mamy rangę aspirująca modelka!
Nie wierzę, mamy trzecie miejsce. Ja z tym wąsem, nie?
Młociu! Czekaj. Ej, o, dobra, jestem.
No.
Pięknie.
Zrobiłeś nam screenika?
Nie, bo miałem aspirującą modelkę do kliknięcia. Czekaj.
Dobrze.
Chodź tu. Chodź tu.
A pierwsze, nie? Chodź.
<laughs> Proszę się odsunąć, bo tu zdjęcie jest zrobione. Czemu jestem niższy od ciebie?
Nie wiem, bo ja mam buty na tym.
Pa, jak... <laughs> Dobrze, robimy fotę.
To już tam na sufit wydupił, nie?
<laughs> Dobrze, jest fota robiona.
Jest fota.
Dobra, zapisałem. Zapisałem. Dobra. Jest. Mamy to.
Mamy to. Dobrze.
Mamy zrobione foto. Dziękuję ślicznie. Musimy się...
Wszyscy ładnie z nami. Nie zdążyłyśmy się rozebrać.
Animatronics. Czym jest animatronics?
Nie wiem.
<laughs> Czaty pomagają.
Czaty pomagają, czym jest animatronics.
Czym jest animatronics?
Five Nights at Freddy's. Okej, czyli jakieś coś mrocznego, rozumiem.
Okej. Czyli idziemy w mroczne rzeczy.
W horrory idziemy.
Horror. Dobra, czyli nóż. Dobra, najwidoczniej tak musi być. Dobrze. Wyobraźcie sobie horrorowe maskotki. Okej, dobrze. Mechaniczne, okej. Dobrze. Dobra, czyli jak zrobię wszystko na ciemno i horrorowo, to będzie.
Tak.
Dobrze.
Dokładnie.
Tyle mi wystarczy.
Ja wiem, co założę. Ja w VIP-ach to widziałam.
Czyli kabaretki.
Te do VIP-ów.
Dobra, wiem, że nie mogę założyć sobie ten rzeczy z męskich. Gdzie jest ten? Gdzie jest ten nóż? Tu, dobra. Ale tego pewnie już nie założę, nie? Bo musiał fryzurę zmienić. No dobra, to może jednak znajdziemy coś innego. Brązowy miś, fioletowy królik, czerwony krokodyl i żółta kaczka. Wszystko w temacie horroru. O! To będzie. To mi teraz nie fituje. Czyli to zdejmę. Czaty pisały ostatnio o rogach.
Były rogi, no.
Aha, w sensie te, dobra.
Czekaj, idę znaleźć moje kopyta. Nie pamiętam, gdzie one leżały, ale znowu je założę.
Królowe krzyku wersja bigosik, tak. Że tak patrzę, co tu... Ej, tu w ogóle jaki kapelusz jest. O, jaki no... Dobra, to totalnie chcę. To musi być. Te uszy... Nie, te uszy nie. I do tego jest bransoletka taka pasująca. Dobrze. Aha, i buty trzeba jeszcze jakieś dobre znaleźć. <laughs> Prada ubiera się u diabła, tak.
Bigos się tam, wiesz, komentujesz i tak dalej, a ja takie skupienie, że wiesz.
<laughs> Właśnie, słyszę, że nie słyszę, no. Gdzieś tu były takie, o. Ej, to za długie są. To nie, nie chcemy. To te w takim razie. Dobrze. Będą takie. A takie horror...
Dobra, to ja to mam.
Aha, no i ten ryj muszę zmienić. Dobrze, dobrze, dobrze.
Mamy jakieś skrzydła zajebiste tu coś?
Są takie białe są. Znaczy, no można je potem przemalować na ten, nie?
Patrzę, jakie tu są w ogóle jeszcze te biżuterie. To nie.
Może być coś takiego, takim... To jest straszne. To jest przerażające. Ej, a te takie krwi na tym, to gdzie się to dodaje? To jest gdzieś w tych malunkach?
Ja to w twarzach widziałam wszystko, więc...
A, tu są jakieś buźki, błyszczyki. Matko, ile tego tu jest? Aha, cienie róż, skóra, inny. Może pod inny? A, to jest za pieniądze jest!
No, te ładne rzeczy, co bym chciała, to zawsze za pieniądz.
No, dobra, to niech będzie tak. Więcej elementów twarzy niż w The Sims 4, tak. Ja wiem coś jeszcze.
Gdzie był nóż?
Tutaj w tych niewipowskich rzeczach, tam gdzie są jakieś te kije baseballowe i inne takie rzeczy.
A, dobrze. Pelerynkę bym jakąś chciała, ale widziałam tylko jedną tą mroczną.
Może być taki. Tak, jest chyba jedna pelerynka. No, jeszcze zobaczę, czy tu coś ciekawego dają. A ja mogę te kwiaty? Dobra, trochę przyda.
Już koniec? <gasps> Nie zdążyłam się ubrać.
Koniec. Koniec. <gasps> Nie założyłem. A nie, założyłem jakiś biżu. Dobra. Może być. Ej, i znowu chciałem... Znowu nie założyłem tego gorsetu. A ten gorset fajny.
No, a ja założyłam tą twarz, co ona ma. Zgapiła ode mnie na pewno.
Aha, tu jest, bo to jest ten miś taki, nawiązanie do tego misia.
A, do tego misia, tak.
Dobrze, to czwóreczka.
Mało mrocznie, ale bardzo ładnie.
Mhm.
Przynajmniej wiedziała, w co się ubiera, nie?
Tak, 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 bo tutaj Muzek nam napisał, że tam brązowy miś, fioletowy królik, czerwony krokodyl i żółta kaczka. Uuu, ale kruk!
Ej, to jest bardzo ładne i bardzo mroczne, ale to gdzie Five Nights at Freddy's? Iguana, no co ty?
Mi się podoba. Mi się podoba, ale te cyce.
Mi się też podoba, ale wiesz...
Temat niezrealizowany, temat niezrealizowany.
O, i tam temat niezrealizowany. Ja też nie do końca ten kojarzę temat.
Ona się ubrała jak ja i mi jest przykro.
O, masz.
Ale wyszło jej trochę lepiej. Dodam jej 3. <laughs>
Ładnie.
Bo poważna konkurencja.
Podoba się mnie. W sumie można by było zmienić kolor skóry, no. Ja wiesz, jeden palnąłem kolor skóry i ciągle tym samym jadę, nie?
Tak.
Okej.
Ta przynajmniej jest królikiem, nie?
That's okay. I jest miś. Czy z dwoma siada i tak. My idziemy!
Ja to jak zwykle <laughs> jakaś dojebana w kosmos, nie? Ale ty wyglądasz ślicznie.
Ładnie wyglądasz, ale obydwoje mamy rogi!
Tak, się zsynchronizowałyśmy.
Pięknie. Bardzo mi się podoba. My to wygramy teraz. Teraz wygramy. To mi się nie podoba.
Nie, taka se.
Nie. Nope. Nope. Jakby to był ten program Hot or Not, to to było totalnie not.
Not.
Not. Znaczy, można tutaj jakoś zastopować serwer? Bo ja bym głosował za przerwą.
<laughs> Nie jestem pewna, wiesz, to nawet nasz serwer nie jest, nie?
<laughs> Tak!
Patrz, wygrałyśmy!
Tak!
<laughs> Pewnie dlatego, że każdemu dałyśmy po jednej gwiazdce i teraz wiesz.
Ja zapisałem screena. My tutaj na podium jesteśmy teraz. Trzeba to uwiecznić.
Pięknie.
My wygraliśmy. My.
My piękne byłyśmy, tak?
My. Ale temat, w sensie samo to, że było mroczne, to podobało mi się fajnie.
Tak.
Dobra, wszystko z siebie ściągam. Idę zbierać pieniążki.
Idź. A no tak, bo teraz jak uzbieramy milion tych pieniążków, to będziemy mogły pierdzenie kupić.
Tak.
Przepraszam.
Ja już mam 1300 prawie.
Co? Ja mam 600!
Oho.
Nie, za mało zbierałam.
Musimy pieniążki zbierać. Musimy pieniążki zbierać.
Musimy.
<laughs> Ej, ale rzeczywiście, teraz już tak za bardzo nie ma tych pieniędzy. Wszystko wyzbierane.